Cześć, z tej strony Neyowsky i witam was w cotygodniowej serii, w której omawiam najważniejsze wydarzenia na tygodniówkach W W E Raw oraz SmackDown. Na koniec odcinka wystawiam oceny oraz wyznaczam M V P tygodnia. Zapraszam do oglądania. Raw zaczęliśmy od podpisywania kontraktu na walkę o pas Universal pomiędzy Sethem Rollinsem i Braunem Strowmanem. Warto przypomnieć, że są to obecni Raw Tag Team Championi i nie wiem, czy kiedykolwiek była taka sytuacja, że co-championi walczyli ze sobą o jakiś pas. Nad całym wydarzeniem czuwał Michael Cole, jednak nagle na arenie zagrała muzyka D O C, a w zasadzie A J Stylesa i całe D O C stanęło w ringu, plus dostaliśmy promo od obecnego mistrza United States. Oczywiście nie obyło się od małego brawlu, którego podsumowaniem miała być walka pomiędzy Good Brothers a Raw Tag Team Championami. Starcie czysto o dziwo wygrali Rollins i Strowman, jednak nie wyszli oni cało z areny, gdyż po walce D O C oraz Robert Roode i Dolph Ziggler zaatakowali zwycięzców walki. Oczywiście skończyło się zwycięstwem heelów. Dalej mieliśmy na backstage'u pobicie Cedrica Alexandra przez D O C i to wydarzenie kosztowało Cedrica mecz w turnieju King of the Ring, gdyż obrażenia spowodowały, że Alexander przegrał swoją walkę i Corbin przechodzi do półfinału. Lacey Evans pokonała Natalię przy pomocy rzuceniu chusteczki w twarz Natty oraz wykonaniu finishera Women's Right. Feud pomiędzy Becky i Sashą nabiera rozpędu, gdyż obydwie panie dały całkiem solidne proma. Jest to obecnie najlepszy feud na Raw i z chęcią czekam na kolejne odcinki. Dostaliśmy informację, że za tydzień Seth Rollins i Braun Strowman ponownie podpiszą kontrakt, a gościem specjalnym będzie Stone Cold Steve Austin. Rey Mysterio w wywiadzie powiedział, że przemyślał wszystko i postanowił, że nie podda się i będzie dalej kontynuował występy w ringu. Dalej mieliśmy walkę z kontrowersyjnym zakończeniem, gdyż Ricochet kontra Samoa Joe skończyło się brakiem zwycięzcy. Obydwoje leżeli po skoku z lin i przypięli siebie nawzajem. Sędzia odliczył, lecz wszyscy na arenie wraz z wrestlerami byli confused i nie znali zwycięzcy. Jak się później okazało, sędzia oznajmił, że Ricochet i Joe przechodzą dalej i zmierzą się w triple threacie z Corbinem o przejściówkę do finału turnieju King of the Ring. Bardzo ciekawa opcja, aby nie ucierpiała postać Rico i Joe, oczywiście w przypadku, jakby Corbin został odliczony na następnym Raw. Firefly Funhouse zaliczył jeden z lepszych odcinków, jakie mieliśmy okazję dotąd oglądać. Bray przeprosił Balora za postać The Fienda. Przedstawił też scenkę z prześmiewczą wersją Vince'a, której wkładał do buzi banknoty. Pokazał może, że jego postać jest warta wszystkie pieniądze i warto na nią stawiać w W W E. Dalej odniósł się do plotek, jakoby miał walkę o pas Universal na gali Pay-Per-View Hell in a Cell. Uważa, że zespół Rollinsa i Strowmana jest słaby, głównie przez ich chciwość. Pokazuje, że, że ze swoją ekipą tworzy zgrany team, jednak spycha Rambling Rabbita, który miał tabliczkę z napisem Help. Na koniec mówi: do zobaczenia w piekle. The Miz pokonał Cesaro w celu podbudowy postaci Miza, który będzie miał walkę na Clash of Champions o pas interkontynentalny. Main event, który częściowo zaspoilerowałem odcinkiem szybkich newsów na moim kanale, który możecie potem obejrzeć. Jednak tutaj chciałem jeszcze raz podsumować, co dokładnie wydarzyło się pomiędzy Bayley a Sashą Banks. Bayley przeszła heel turn, stając po stronie heelowej Saszy i atakując krzesełkiem Becky Lynch. Ogromny pop ze strony publiczności pokazał, że jej postać Bayley potrzebowała zmiany i razem z Sashą mogą być odświeżeniem Jak mogę tak powiedzieć żeńskiej dywizji Raw? Tak jak wspomniałem w szybkich newsach, uważam, że Bayley pomoże odzyskać pas Banks i obie panie będą stanowić mocny rdzeń W W E. Kiedy Banks i Bayley wygrywały pasy tag team kobiet, to były postaciami bardzo nudnymi, które nużyły fanów swoimi walkami i face'owymi promami. Jestem zadowolony z obecnego rozwoju wydarzeń i pozytywnie nastawiony na postacie Banks i Bayley. Zobaczymy, co dalej po Clash of Champions, gdyż jak wiemy, na tym pay-per-view Bayley będzie broniła pas przeciwko Charlotte Flair, a Banks dostała title shota na Becky o pas Raw kobiet. To tyle z Raw, przejdźmy do SmackDown. Niebiescy zaczęli od proma Bayley oraz Charlotte Flair. Promo Charlotte nie wytrwało zbyt długo, gdyż przerwała je Sasha Banks. Bez chwili zastanowienia zaczęła atakować Flair i Bayley jej w tym pomogła. Fani oczekiwali przyjścia Becky, lecz nic takiego się nie stało i Banks oraz Bayley pokazała swoją przewagę i moc. Elias pokonał Aliego w ćwierćfinale turnieju King of the Ring. Była to niespodzianka dla mnie, gdyż oczekiwałem zwycięstwa Aliego, który zmierzyłby się w finale z Andrade, ale zupełnie stało się na odwrót. Chad Gable jako underdog pokonał Andrade i za tydzień na SmackDown dostaniemy starcie Elias kontra Chad Gable. Małe zaskoczenie jak najbardziej na plus ze strony W. Sonya Deville i Mandy Rose mają nową nazwę Fire and Desire. Pokazały także swój nowy finisher, dzięki któremu wygrały na obecne Women's Tag Team Champions Nikki Cross i Alexa Bliss i pewnie w najbliższym czasie dostaną title shota. Randy Orton i The Revival po raz kolejny niszczą Kofiego. Wykonują także Super R K O, czyli powtórka z kilku tygodni. Aleister Black pokonał Sheltona Benjamina po ciekawej sekwencji końcowej. Dalej mieliśmy zmianę kilkukrotną mistrzów dwadzieścia cztery siedem, bo Dallas jako pierwsza osoba odebrał przez roll-up pas Drake'owi, potem Maverick odebrał mu, aby na koniec R-Truth wyszedł jako czternastokrotny dwadzieścia cztery siedem Champion. Shinsuke Nakamura pokonał jakiegoś lokala przy ciągłym komentowaniu Samiego Zayna. W main evencie dostaliśmy promo od Daniela Bryana, który mówi, że oczekuje przeprosin od Romana Reignsa za to, że nazwał go kłamcą, których Daniel nie cierpi. Gdy The Big Dog wychodził do Bryana do ringu, ten został zaatakowany przez Rowana i sprawcę tych wszystkich wydarzeń w ostatnich odcinkach SmackDown. Rowan boleśnie zaatakował Reignsa oraz na sam koniec wrzucił Daniela Bryana na stół komentatorski. Jak nie wiecie, to walka Rowana i Romana Reignsa jest ogłoszona na Clash of Champions, nic tylko czekać. Podsumujmy, Raw dostało ode mnie notę siedem w skali do dziesięciu, co jest oceną dobrą, a SmackDown dostało notę osiem, czyli bardzo dobrą. SmackDown w mojej opinii było lepsze od Raw, a M V P tygodnia została Bayley, która przeszła heel turn oraz jej ataki krzesełkiem na Becky czy Charlotte Flair jeszcze bardziej umocniły obecną SmackDown Women's Champion. Na dziś to tyle, po więcej zapraszam na mojego bloga oraz subskrybujcie ten kanał. Ja odwdzięczę się częstymi i dobrymi materiałami. Trzymajcie się, cześć!